Amelia czuła na sobie spojrzenia gości, niczym fizyczne ukłucia w plecy. Każde z nich było mieszanką litości, niezręcznej ciekawości i ledwo skrywanej oceny. Siedziała przy dyskretnie usytuowanym stoliku na skraju sali balowej, jej wózek inwalidzki lśnił pod kryształowymi żyrandolami równie ostentacyjnie, co biżuteria na szyjach innych kobiet. Była jak egzotyczny, uszkodzony ptak w złotej klatce, wystawiony na pokaz, ale niezdolny do lotu. To było wesele jej kuzynki, Ewy, wydarzenie, którego nie mogła uniknąć bez wywołania rodzinnego skandalu. A skandali w jej życiu było już wystarczająco dużo. Pamiętała dzień, który na zawsze przykuł ją do tego chromowanego tronu. Deszcz, pisk opon i nagła, rozrywająca ciemność. Obudziła się w świecie sterylnej bieli, w którym jedynym stałym dźwiękiem był miarowy pisk aparatury medycznej. Straciła nie tylko władzę w nogach, ale coś znacznie cenniejszego – anonimowość. Z Amelii, obiecującej architektki, stała się tą biedną Amelią, dziedziczką fortuny, która miała wszystko oprócz tego, co najważniejsze. Pieniądze, które kiedyś były narzędziem do realizacji marzeń, stały się murem oddzielającym ją od prawdziwego świata. Ludzie albo traktowali ją z przesadną, duszącą troską, albo widzieli w niej chodzący portfel. Z czasem nauczyła się odpowiadać im tym samym, chłodnym dystansem i cynizmem, który stał się jej zbroją. Obserwowała teraz Ewę, wirującą w pierwszym tańcu w ramionach swojego świeżo upieczonego męża. Jej kuzynka wyglądała na ucieleśnienie szczęścia, ale Amelia znała ją zbyt dobrze. Widziała chciwy błysk w jej oku, gdy omawiały listę prezentów i sposób, w jaki jej mąż, przystojny mężczyzna o pustym spojrzeniu, zerkał na konto bankowe rodziny częściej niż na swoją narzeczoną. Dla nich miłość była transakcją, a to wesele publicznym przypieczętowaniem udanej fuzji. Amelia poczuła znajomy, gorzki smak w ustach. Czy na tym świecie istniało jeszcze coś prawdziwego? Jej wzrok powędrował po sali, omijając fałszywe uśmiechy i puste rozmowy, aż zatrzymał się na postaci przy przeciwległej ścianie. Mężczyzna w prostej, nieco znoszonej marynarce, z aparatem fotograficznym w dłoniach, poruszał się z cichą, profesjonalną gracją. Nie należał do tego świata blichtru. Był pracownikiem, obserwatorem, tak jak ona, choć z zupełnie innych powodów. U jego boku stała mała dziewczynka, może sześcioletnia, o wielkich, poważnych oczach. Tulila do piersi starego, pluszowego misia z jednym urwanym uchem. Dziecko wyglądało na zagubione i przytłoczone hałasem i blichtrem, trzymając się kurczowo nogi ojca, jakby był jej jedyną kotwicą w tym oceanie obcych twarzy. Amelia obserwowała ich przez dłuższą chwilę. Mężczyzna co jakiś czas schylał się do córki, szeptał jej coś do ucha, a ona kiwała głową, nie odrywając od niego wzroku. Było w tym geście coś tak naturalnego i pełnego miłości, że Amelia poczuła ukłucie zazdrości. To była więź, której pieniądze nie mogły kupić. To był ten prawdziwy świat, za którym tak bardzo tęskniła.
W pewnym momencie, gdy fotograf był zajęty robieniem zdjęć parze młodej krojącej tort, dziewczynka puściła jego nogę i zrobiła kilka niepewnych kroków w stronę sali. Jej oczy z ciekawością śledziły kolorowe światła odbijające się od podłogi. Nagle potknęła się o niewidoczną fałdkę na dywanie i upadła. Pluszowy miś wyleciał jej z rąk i potoczył się prosto pod stolik Amelii. Dziewczynka nie zapłakała. Usiadła na podłodze, patrząc z przerażeniem na swojego zaginionego przyjaciela. Jej dolna warga zaczęła drżeć. Goście weselni, zajęci tortem i szampanem, nie zwrócili na nią uwagi. Dla nich była niewidzialna. Amelia zawahała się tylko przez sekundę. Coś w cichej rozpaczy tego dziecka przełamało jej pancerz. Podjechała wózkiem bliżej, schyliła się z trudem i podniosła zabawkę. Miś był stary, wyświechtany z miłości, pachniał kurzem i czymś słodkim, jak dziecięce sny. Czy to twoja zguba? Zapytała cicho. Dziewczynka podniosła na nią swoje wielkie, brązowe oczy. Był w nich strach, ale też ciekawość. Powoli wstała i podeszła bliżej. Wyciągnęła drżącą rączkę i zabrała misia, przytulając go mocno do piersi. Dziękuję, szepnęła tak cicho, że Amelia ledwo ją usłyszała. W tej samej chwili podszedł do nich fotograf. Na jego twarzy malowała się ulga, gdy zobaczył córkę całą i zdrową. Zosiu, mówiłem ci, żebyś się mnie trzymała, powiedział łagodnie, kładąc dłoń na jej głowie. Potem spojrzał na Amelię, a jego oczy były pełne szczerej wdzięczności. Dziękuję pani. Ona i ten miś są nierozłączni. To żaden kłopot, odparła Amelia, zaskoczona brakiem litości w jego spojrzeniu. Patrzył na nią, a nie na jej wózek. Widział kobietę, która pomogła jego dziecku. Jestem Adam, przedstawił się, wyciągając rękę. A to moja mała uciekinierka, Zosia. Amelia uścisnęła jego dłoń. Była ciepła i spracowana, zupełnie inna od gładkich, wypielęgnowanych dłoni mężczyzn z jej świata. Amelia. Miło mi was poznać. Nam również, powiedział Adam z uśmiechem, który na chwilę rozjaśnił jego zmęczoną twarz. Zosiu, podziękuj pani jeszcze raz. Dziewczynka schowała się za jego nogą, ale po chwili wychyliła głowę i powiedziała głośniej. Dziękuję, pani Emilio. To proste, szczere podziękowanie poruszyło w Amelii strunę, o której istnieniu dawno zapomniała. Przez resztę wieczoru, zamiast skupiać się na własnej izolacji, obserwowała Adama i Zosię. Widziała, jak dzielił się z córką kawałkiem tortu, jak ocierał czekoladę z jej policzka, jak opowiadał jej coś na ucho, co wywołało pierwszy tego wieczoru cichy chichot dziewczynki. Był całym jej światem, a ona jego. Później, gdy muzyka stała się głośniejsza, a większość gości przeniosła się na parkiet, Adam usiadł z Zosią przy stoliku niedaleko Amelii. Dziewczynka zasypiała, opierając głowę na jego ramieniu. Ciężki dzień dla małej księżniczki, powiedziała Amelia, podjeżdżając bliżej.
Adam westchnął, głaszcząc córkę po włosach. Wesela to nie jest jej ulubione otoczenie. Zbyt głośno, zbyt wielu ludzi. Ale musiałem ją dziś zabrać ze sobą. Opiekunka zachorowała. Wygląda na bardzo grzeczną dziewczynkę. Jest najgrzeczniejsza na świecie, odparł z dumą. Tylko jest bardzo cicha. Odkąd odeszła jej mama, zamknęła się w sobie. Ten miś to jedyne, co jej po niej zostało. Słowa zawisły w powietrzu, pełne niewypowiedzianego bólu. Amelia nagle poczuła się zawstydzona swoim cynizmem, użalaniem się nad sobą. Jej strata była ogromna, ale ten mężczyzna i jego mała córeczka dźwigali własny, niewidzialny ciężar, a mimo to potrafili znaleźć w sobie tyle ciepła i miłości. Bardzo mi przykro, powiedziała cicho i po raz pierwszy od lat były to słowa płynące prosto z serca. Adam skinął głową, akceptując jej współczucie bez zbędnego dramatyzmu. Takie jest życie. Ale mamy siebie i to jest najważniejsze, spojrzał na nią uważnie. A pani? Jest pani rodziną panny młodej? Kuzynką, potwierdziła. Choć czasami czuję się, jakbym była z innej planety. Zaśmiał się cicho, starając się nie obudzić Zosi. Mam podobne wrażenie. Ja tu tylko pracuję, ale czasami czuję się jak antropolog badający obcy szczep. Amelia uśmiechnęła się po raz pierwszy tego wieczoru. Prawdziwie, bez cienia goryczy. Rozmawiali jeszcze przez chwilę o błahych sprawach, o muzyce, o jedzeniu, o absurdalności niektórych weselnych zwyczajów. Była to najzwyklejsza, najbardziej ludzka rozmowa, jaką odbyła od lat. Adam nie pytał o jej wypadek, nie komentował jej wózka, nie traktował jej inaczej. Rozmawiał z Amelią, a nie z kaleką milionerką. Czuła, jak lód wokół jej serca zaczyna powoli topnieć. Zaczęła się zastanawiać, czy może się myliła. Może na świecie wciąż istnieli ludzie, dla których liczyło się to, co w środku, a nie to, co na zewnątrz. Ta myśl była zarówno przerażająca, jak i niosąca nadzieję. Nagle ich spokojną rozmowę przerwało pojawienie się Ewy. Jej twarz była zarumieniona od szampana, a uśmiech zbyt szeroki, by mógł być szczery. Emilio U, kochanie. Chowasz się tutaj w kącie. Zawołała na tyle głośno, by zwrócić uwagę kilku pobliskich stolików. Myślałam, że już pojechałaś do domu. Jak widać, jeszcze nie, odparła Amelia, a jej głos znów stał się chłodny i opanowany. Ewa zignorowała Adama, jakby był częścią umy. Wszyscy się świetnie bawią, a ty siedzisz tu taka samotna. To straszne. Ale rozumiem, to musi być dla ciebie trudne. Jej spojrzenie zjechało na wózek Amelii, a w jej oczach pojawił się błysk fałszywego współczucia, który był gorszy od otwartej złośliwości. Amelia poczuła, jak wraca jej stary gniew. Nie jest tak źle, jak myślisz, Ewo.
Och, oczywiście, że nie. Ewa roześmiała się piskliwie. Jesteś taka dzielna. Zawsze byłaś, podeszła bliżej i ściszyła głos do konspiracyjnego szeptu, który jednak był doskonale słyszalny dla Adama. Wiesz, patrzę na tych wszystkich tańczących ludzi i myślę o tobie. To takie niesprawiedliwe. Ale przynajmniej masz swoje pieniądze, prawda? To zawsze jakieś pocieszenie. To był cios poniżej pasa, wymierzony z precyzją i okrucieństwem, do jakiego zdolna była tylko Ewa. Amelia poczuła, jakby ktoś uderzył ją w twarz. Wszystkie jej mury obronne runęły, pozostawiając ją nagą i zranioną. Chciała coś odpowiedzieć, rzucić jakąś ciętą ripostę, ale słowa uwięzły jej w gardle. Ewa, zadowolona ze swojego małego zwycięstwa, poklepała ją po ramieniu. Trzymaj się, kuzynko. Idę tańczyć i odeszła, zostawiając za sobą smugę drogich perfum i ciszę pełną upokorzenia. Amelia zacisnęła dłonie na poręczach wózka tak mocno, że zbielały jej knykcie. Chciała zniknąć. Zapaść się pod ziemię. Uciec z tego miejsca, z tego życia, od tych wszystkich spojrzeń. Już miała się odwrócić i skierować do wyjścia, gdy usłyszała głos Adama. Proszę na nią nie zwracać uwagi, powiedział cicho, ale z siłą w głosie. Niektórzy ludzie są tak mali, że muszą umniejszać innych, żeby poczuć się wielkimi. Podniosła na niego wzrok. W jego oczach nie było litości. Był gniew. Sprawiedliwy gniew w jej obronie. To było coś, czego nie doświadczyła od bardzo, bardzo dawna. W tym momencie orkiestra zaczęła grać wolną, romantyczną melodię. Pary zaczęły zapełniać parkiet. Wodzirej ogłosił taniec dla wszystkich gości. Ewa, w ramionach swojego męża, rzuciła Amelii triumfujące spojrzenie z drugiego końca sali. To był moment, który miał ostatecznie przypieczętować jej upokorzenie. Kobieta na wózku, samotna przy stoliku, podczas gdy cały świat tańczył. Amelia poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Przegrała. Znowu. Wstała, by odejść, ale Adam delikatnie położył dłoń na jej ramieniu. Zosia spała spokojnie na krześle obok, nieświadoma dramatu, który się rozgrywał. Adam wstał. Poprawił marynarkę i spojrzał prosto w oczy Amelii. Jego spojrzenie było poważne, ale ciepłe. Przepraszam, że zapytam, ale czy mogę prosić panią do tańca? Amelia za, myśląc, że się przesłyszała. Słucham? Zatańczysz ze mną? Powtórzył, a w jego głosie nie było ani krzty kpiny czy litości. Była w nim prosta, szczera propozycja. Wyzwanie rzucone jej strachowi, upokorzeniu.
Przez chwilę patrzyła na niego w osłupieniu. Cała sala wirowała, a ona widziała tylko jego wyciągniętą dłoń. To było szaleństwo. Absurd. Ale w tym szaleństwie była obietnica czegoś nowego. Obietnica, że może być inaczej. Że nie musi być ofiarą. Serce biło jej jak szalone. Co pomyślą ludzie? Co powie Ewa? Ale nagle te pytania przestały mieć znaczenie. Liczyło się tylko to, co czuła w tej chwili. A czuła, że jeśli odrzuci tę dłoń, odrzuci ostatnią szansę na odzyskanie siebie. Powoli, jakby w transie, skinęła głową. Tak, szepnęła. Adam uśmiechnął się szeroko. Wziął ją za rękę, a drugą dłoń położył na oparciu jej wózka. Wprowadził ją na parkiet. Przez moment zapadła cisza. Muzyka wciąż grała, ale rozmowy ucichły. Setki par oczu zwróciły się w ich stronę. Amelia poczuła falę gorąca, ale nie odwróciła wzroku. Spojrzała na Ewę, której uśmiech zamarł na twarzy, zastąpiony przez niedowierzanie i wściekłość. Adam nie przejmował się nikim. Spojrzał na Amelię i powiedział cicho, po prostu pozwól mi się prowadzić. I zaczął tańczyć. Nie próbował jej podnosić ani robić niczego nie. Po prostu poruszał się z nią. Jego kroki były pewne i płynne, a on z gracją obracał jej wózkiem w rytm muzyki. Kręcili się po parkiecie, a wózek stał się nieoczekiwanie przedłużeniem jej ciała, narzędziem nie ograniczenia, ale ekspresji. Amelia trzymała jego dłoń, a jej druga ręka spoczęła na jego ramieniu. Poczuła się lekka. Po raz pierwszy od lat poczuła się, jakby naprawdę tańczyła. Zamknęła oczy, wsłuchując się w muzykę i czując jego pewne prowadzenie. Zapomniała o gapiach, o Ewie, o swoim kalectwie. Była tylko ona, on i ta chwila. Gdy otworzyła oczy, zobaczyła jego twarz tuż przy swojej. Uśmiechał się do niej, a w jego oczach widziała odbicie świateł i coś jeszcze, podziw. Spojrzała na salę. Ludzie przestali się gapić. Zaczęli się uśmiechać. Niektóre pary wróciły do swojego tańca, inne po prostu patrzyły, ale ich spojrzenia nie były już pełne litości. Były pełne szacunku. Zobaczyli nie kalekę, ale piękną kobietę, która tańczyła z mężczyzną, który ją adorował. Nagle na skraju parkietu pojawiła się mała Zosia. Obudziła się i, widząc swojego tatę tańczącego z panią od misia, podbiegła bliżej. Na jej twarzy malował się zachwyt. Zaczęła klaskać w swoje małe rączki, a potem sama zaczęła się kręcić w kółko, naśladując ich ruchy. Jej radosny, dziecięcy śmiech rozszedł się po sali, przełamując ostatnie resztki napięcia.
To był moment ostatecznego triumfu. Prosta, niewinna radość dziecka obnażyła całą małostkowość i okrucieństwo Ewy. Kuzynka stała jak skamieniała, jej twarz była maską furii, upokorzenia. Przegrała. Jej próba zniszczenia Amelii obróciła się przeciwko niej. Gdy muzyka ucichła, na sali rozległy się brawa. Głośne, szczere oklaski. Adam skłonił się przed Amelią z udawaną powagą, a ona roześmiała się, czując, jak łzy szczęścia spływają jej po policzkach. Później, gdy emocje już opadły, Adam wyprowadził ją na cichy taras z widokiem na ogród. Zosia, znów śpiąca, leżała bezpiecznie na sofie w holu pod okiem życzliwej kelnerki. Nocne powietrze było chłodne i rześkie. Dziękuję, powiedziała Amelia, a jej głos drżał. Nigdy, nikt nigdy nie zrobił dla mnie czegoś takiego. Zrobiłem to dla siebie, odparł Adam, siadając na poręczy naprzeciwko niej. Nie mogłem patrzeć, jak ktoś tak piękny jest tak smutny. I nie mogłem pozwolić, żeby ta kobieta wygrała. Wygrała już wiele razy, przyznała gorzko Amelia. Ale dziś, dziś było inaczej. Bo dziś nie byłaś sama. Patrzyli na siebie w milczeniu, które było bardziej wymowne niż tysiąc słów. Amelia poczuła, że po raz pierwszy od dnia wypadku jej przyszłość nie jest pustą, białą kartą, ale stroną, na której ktoś właśnie zaczął pisać nową, piękną historię. Muszę już zbierać Zosię, powiedział w końcu Adam, wstając. Jutro wcześnie wstajemy. Oczywiście, odparła, starając się ukryć rozczarowanie. Ale może, może dałabyś mi swój numer telefonu? Zapytał z wahaniem. Chciałbym cię jeszcze kiedyś zobaczyć. I Zosia też. Serce Amelii podskoczyło. Bardzo bym chciała. Wymienili się numerami. Gdy odchodził, odwrócił się jeszcze na chwilę. Wiesz, Emilio, jesteś najlepszą tancerką na tej sali. Po jego odejściu Amelia została na tarasie jeszcze przez chwilę, czując na twarzy chłodny wiatr. Spojrzała na swoje bezwładne nogi. Od lat były symbolem jej straty, jej więzienia. Ale dziś, na tym parkiecie, w ramionach niemal obcego mężczyzny, odkryła, że prawdziwa wolność nie zależy od tego, czy możesz chodzić, ale od tego, czy masz odwagę tańczyć, nawet jeśli cały świat patrzy. Rok później. Ciepłe, letnie słońce przeświecało przez liście starej jabłoni, rzucając tańczące plamy światła na koc piknikowy. W powietrzu unosił się zapach skoszonej trawy i słodki aromat truskawek. Zosia, teraz już siedmioletnia, śmiała się głośno, próbując nauczyć swojego pluszowego misia latać, podrzucając go w górę.
Jej śmiech był dźwięczny i beztroski, zupełnie inny od cichego chichotu, który Amelia usłyszała po raz pierwszy na weselu. Adam leżał na trawie z głową na kolanach Amelii. Przeglądał zdjęcia w aparacie, co jakiś czas pokazując jej te najzabawniejsze. Na jednym z nich Zosia miała na nosie plamę z keczupu, na innym Amelia marszczyła nos, próbując złapać językiem krople topniejącego loda. To jest dobre, powiedział Adam, powiększając zdjęcie, na którym Amelia uśmiechała się szeroko, z wiankiem z polnych kwiatów na głowie, który Zosia uplotła dla niej wcześniej. Masz najpiękniejszy uśmiech na świecie. Amelia zarumieniła się, przesuwając palcami po jego włosach. To dlatego, że mam najlepszych fotografów. Odkąd opuściła tamto wesele, jej życie zmieniło się nie do poznania. Adam zadzwonił następnego dnia. Ich pierwsza randka odbyła się w parku, z Zosią jako uroczym, choć nieco nieśmiałym przyzwoitką. Potem były kolejne spotkania, w kinie, w zoo, w małej, przytulnej kawiarni. Powoli, krok po kroku, Amelia pozwoliła Adamowi i Zosi zburzyć mury, które budowała przez lata. Odkryła, że Adam jest człowiekiem o wielkim sercu i cichym, niezłomnym poczuciu humoru. Opowiedział jej o swojej zmarłej żonie, o walce, jaką toczył, by samotnie wychować córkę, i o marzeniu, by kiedyś otworzyć własne małe studio fotograficzne. Amelia z kolei opowiedziała mu o swoich pasjach, o miłości do architektury, którą porzuciła po wypadku, i o samotności, która niemal ją pochłonęła. Zosia, widząc szczęście swojego taty, powoli zaczęła się otwierać. Zaczęła zadawać Amelii pytania, najpierw nieśmiało, potem z coraz większą ciekawością. Pytała o jej wózek, o to, dlaczego nie może chodzić, a Amelia odpowiadała jej szczerze i prosto. Dla Zosi wózek nie był tragedią ani powodem do litości. Był po prostu częścią Amelii, tak jak okulary były częścią jej taty. Pewnego dnia, kilka miesięcy po ich pierwszym spotkaniu, Amelia zabrała ich do swojego wielkiego, pustego domu. Zosia biegała po marmurowych korytarzach, a jej śmiech odbijał się echem od wysokich sufitów, wypełniając przestrzeń życiem po raz pierwszy od lat. Adam patrzył na plany architektoniczne, które Amelia trzymała w swoim gabinecie. To jest niesamowite, powiedział, z podziwem patrząc na projekt nowoczesnego, ekologicznego domu. Dlaczego przestałaś? Po wypadku straciłam zapał, przyznała. Wszystko wydawało się bezsensowne. To nie jest bezsensowne, odparł, biorąc ją za rękę. Masz talent, Emilio. Nie pozwól, żeby to, co się stało, odebrało ci również to. Jego słowa były iskrą, której potrzebowała. Z jego wsparciem wróciła do projektowania. Założyła własną firmę architektoniczną, specjalizującą się w budownictwie dostępnym dla osób z niepełnosprawnościami. Jej pieniądze wreszcie zyskały cel, zamiast być murem, stały się narzędziem do budowania lepszego, bardziej inkluzywnego świata. Adam, z jej pomocą, otworzył swoje wymarzone studio. Ich życia splotły się w sposób naturalny i nieunikniony.
Teraz, leżąc pod jabłonią, Amelia czuła głęboki, wszechogarniający spokój. Zosia podbiegła do nich i położyła na jej kolanach pognięcioną kartkę papieru. Był to rysunek. Trzy postacie trzymające się za ręce. Mężczyzna w okularach, dziewczynka z misiem i kobieta na wózku, który Zosia ozdobiła wielkimi, kolorowymi kwiatami. Nad nimi świeciło ogromne, uśmiechnięte słońce. To my, powiedziała Zosia z dumą. Nasza rodzina. Amelia poczuła, jak do oczu napływają jej łzy. Przytuliła mocno dziewczynkę. To najpiękniejszy rysunek, jaki kiedykolwiek widziałam. Spojrzała na Adama, a on patrzył na nią z taką miłością, że zaparło jej dech w piersiach. Pochylił się i pocałował ją delikatnie. Ona ma rację, szepnął. Jesteśmy rodziną. Amelia pomyślała o tamtym weselu, o upokorzeniu i samotności, które czuła. Wydawało się to być wspomnieniem z innego życia. Tamtego wieczoru myślała, że jej świat się skończył. Ale tak naprawdę, tamtego wieczoru, gdy samotny ojciec zapytał ją, czy z nim zatańczy, jej świat dopiero się zaczynał. Odkryła, że największe bogactwo nie leży w tym, co posiadasz, ale w tym, kogo masz u boku. A prawdziwy taniec życia nie wymaga nóg, tylko serca, które ma odwagę kochać.